Ostatnio starałam się sobie przypomnieć, jakie były moje dziecięce zajawki albo takie rzeczy, które bardzo lubiłam robić, a jakoś tak miałam takiego... Jak to nazwać? Które bardzo lubiłam robić, ale jednocześnie miałam takie poczucie, że może nie robiłam ich aż tyle, ile chciałam. I moimi dziecięcymi takimi przyjemnościami to było raz mieć spokój, dwa i trzy, tak właśnie ostatnio sobie to przypominałam, to było układanie puzli i układanie klocków Lego. Bardzo lubiłam układać klocki Lego. No ale rzadko jakieś miałam tam swoje zestawy, raczej mieliśmy jedno wielkie pudło z klockami i ja często układałam takie domki jak w Simsach. Miałam, pamiętam, taką niebieską zjeżdżalnię, jakiegoś tam konia, coś i tak dalej. No i ostatnio stwierdziłam, że chcę sobie to troszeczkę przypomnieć. Zresztą lubię. I nie wiem też, czy wy tak czasami macie. Na przykład miałam coś takiego, nie wiem skąd w ogóle takie poczucie, że poukładałam sobie puzzle. No i pytałam się na przykład Czara, ej, poukładasz ze mną puzzle? A on miał takie, nie wiem, czy mi się chce. I ja miałam takie, no dobra, to nie układamy. I nie wiem, dlaczego nie pomyślałam o tym w ten sposób, że przecież mogę sobie sama poukładać puzzle, jakby, <laughs> wiecie, jakby mój mózg w ogóle tego nie zaklikiwał, że tego typu rzeczy, bo jakby dużo rzeczy robimy osobno, ale jakoś puzzle, tak samo było z klockami Lego. Pamiętam, jak raz kupiłam klocki Lego takiego kampera. Wtedy go właśnie razem kupiliśmy, no bo jakby zapytałam się Czara, ej, może poukładamy klocki? I on powiedział, no jak znajdziemy coś fajnego, to możemy. Ja wtedy znalazłam chyba tego kampera, czy jakoś razem go kupiliśmy, już nie pamiętam. No i faktycznie jakby go ułożyliśmy i na tym się skończyło. Ja tam parę razy jeszcze zagadywałam, o może jakieś duże klocki Lego, może coś takiego. No ale Czaro po prostu, nie wiem, czy już mu się to przejadło, czy coś i nie chciał. I ja nie wiem, dlaczego przyjmowałam automatycznie coś takiego, no dobra, to jak ty nie, to ja też nie. No i ostatnio stwierdziłam, nie no jakby lubię to robić, mam ochotę to robić. Tym bardziej jak jest jesień, siedzę w tym domu. Ja mam wrażenie też, że przy tych puzzlach bardzo odpoczywam, że się skupiam, nie siedzę w tym telefonie. No i jednocześnie układam puzzle grzyby i tutaj są ich nazwy i części z nich naprawdę nie znałam. Nie wiedziałam, że jest tak dużo gołąbków. Jest na przykład gołąbek błotny, gołąbek smaczny, gołąbek wymiotny.
Jest dużo muchomorów, bardzo dużo. Są jakieś naparstnice, wilgotnice różne, promieniaki, czubajeczki. O, czubajeczki to są <laughs> zarąbiste. To są takie bajeczki dla czubów. I jest czubajeczka kasztanowata, czubajeczka cuchnąca. Gdzie jest kolejna jakaś? No nie widzę teraz. No ale generalnie właśnie stwierdziłam, jakby let's do it, po prostu jakby kup sobie puzzle i je układaj. I faktycznie sama siadam wieczorami i je układam. Jakby nie mam z tym <laughs> żadnego problemu, ale jakoś tak, no nie wiem, dlaczego mój mózg tak wcześniej zadziałał. Tak samo mam plan teraz, no też chcę się skupić na takim spędzaniu czasu samotnie. Samotnie może źle, przykro brzmi, ale no właśnie pobyć tak trochę w tej swojej samotności. Bo ja też jestem człowiekiem, człowiek ludzie. Bardzo lubię spędzać czas z moimi przyjaciółmi, z rodziną. I jakby często jak miałam wolny wieczór, to nie zastanawiałam się, co chcę porobić. Tylko dobra, to spotkajmy się, jedźmy gdzieś tam. No zawsze jest kogo odwiedzić, nie? Zawsze jest jakaś <clears throat> osoba, z którą chciałbyś się spotkać, nie masz czasu i nie ma okazji czasami. No i zawsze coś sobie tam znalazłam w ten wieczór. Jak miałam wolny wieczór, to zawsze znalazłam sobie raczej osoby, z którymi mogłabym go spędzić, niż zastanawiałam się nad tym, jak chcę spędzić ten wieczór. Jezu, powiedz, że działa mikrofon? Że to się nagrywa. Ja nie powtórzę tego drugi raz tak samo. No, więc teraz sobie siedzę wieczorami, układam te puzzle, nie wiem, na czym skończyłam. I no jest jeden <laughs> problem, że mamy, to jest nasz jedyny stolik na razie, nie mamy jeszcze stołu jadalnego, więc rozłożyłam się na naszym stoliku kawowym, którym jest naszym miejscem do pracy, stołem do jedzenia i generalnie zawsze herbatka, kawka tutaj, więc po prostu muszę się streszczać z układaniem tych puzli, ale idzie mi całkiem dobrze. Na razie trzeci dzień chyba leżą. No i właśnie, no ale w ogóle ten stół jest taki średni do układania puzli, jeżeli chcielibyście układać takie, to jest tysiaczek, 1000 puzli. To jednak trzeba mieć miejsce nawet na to, żeby te puzzle całkiem tak rozłożyć, układać osobne kubki. Ja już nie mam miejsca w środku, żeby tu wsadzać złożone puzzle, stąd muszę te wszystkie puzzle wyciągnąć na zewnątrz, a nie mam za bardzo gdzie ich wyciągać. No ale próbuję gdzieś tutaj upchać. Ale są też takie genialne maty, że rozkładacie matę, na to sypiecie puzzle, układacie puzzle i jak musicie zwinąć to ze stołu albo z miejsca, w którym są te puzzle, to po prostu ją zwijacie w taki rulon i te puzzle się potem odwijają, one zostają dokładnie tak samo, jak się ułożyło. Stwierdziłam też ostatnio, że Że chciałabym, mam takie dwie opcje. Chcę iść sama do kina, chociaż czasami są filmy, że na przykład, nie wiem, nie mam z kim iść, albo nie wiem, no nikomu tam ze znajomych, czy tam Cezaremu nie podoba się jakiś tam film, na który ja bym chciała iść. No i ja przeważnie czekałam, aż on się pojawi na jakiś tam VOD, wtedy dopiero go oglądałam. A teraz stwierdziłam, no Jezu, czemu ty sama nie poszłaś na ten film? Jakby, nie wiem, w moim mózgu jakieś takie rzeczy nie występowały po prostu. No i stwierdziłam, że teraz mam taką misję, że chcę iść raz sama na śniadanie z kawą, albo kawę po prostu do kawiarni, żeby sobie tak pobyć sama ze sobą, albo iść sobie na... Albo na... Czekajcie, pogubiłam się. Albo na śniadanie po prostu takie do restauracji, bo bardzo lubię śniadanie. Ja uwielbiam śniadanie, naprawdę dla mnie restauracje wieczorami, weekendami mogłyby nie istnieć, ale te formy śniadań w restauracjach to jest po prostu coś, co mi tak siedzi i odpowiada. Jak zjem rano śniadanie takie, które mi mega smakuje, które jest bardzo dobrze przygotowane, napiję się do tego bardzo dobrej kawy, to naprawdę mój dzień jest całkiem inny. A może jutro tak zrobię? Tak zrobię. No, jutro mam taką okazję, że mam akurat dzień wolnego i mogę iść sama ze sobą na kawę, na śniadanie. Tak zrobię. No i generalnie chciałabym bardzo sobie to wdrożyć, trochę przyromantyzować. No mamy jesień, więc jakby też musimy jakoś sobie radzić, prawda, z tymi naszymi humorami, nastrojami, ale też z tym po prostu jak to wygląda na zewnątrz. Że aktualnie jest pięknie, bo wiem, co zrobię. Pójdę na śniadanie, wezmę sobie kawę na wynos i potem pójdę na spacer, bo jest śnieg i jest pięknie na polu. Dzisiaj też już byłam na spacerze i przedwczoraj też. Dzisiaj i wczoraj byłam na spacerze. Przedwczoraj w sumie też. I korzystam z tej pogody, którą mamy, bo jest pięknie. Ja już mówię, że jak ma być zima i ma mi być zimno, to niech będzie ten śnieg, no bo przynajmniej jest ten urok. I tak marznę, i tak marznę. A przynajmniej jest ładnie. No, takie przemyślenia ode mnie. <laughs> Ale to też jest ciekawe, bo to mi się też pojawiło w kontekście rozmów a propos sposobów radzenia sobie ze stresem. I ja sobie radzę bardzo dobrze ze stresem, z tym, że mam kilka swoich takich typowych metod radzenia sobie ze stresem. Jest to właśnie bardzo często i tak głównie jest to spotkanie z bliskimi mi osobami i rozmowa na dany temat, czy tam, no nie wiem, nawet powiedzenie o tym. I to mnie bardzo działa. Aktywność fizyczna. Jakby u mnie to jest top, top, top of the top. Jeżeli chodzi o radzenie sobie ze stresem, po prostu idę na siłownię i się wyżyję i się zmęczę i jakby jest mi lepiej.
Co jeszcze? A, no też takie wyciszenie i no kiedyś medytacja, teraz już nie mam czasu. Teraz nie medytuję, bo po prostu jakby nie mam vibe'u na to. Ale generalnie medytacja też bardzo pomaga. Generalnie świadome oddychanie. Nie wiem, czy kiedyś robiliście takie oddychanie po kwadracie. Jest takie, że bierzecie wdech, trwa on 5 sekund, potem zatrzymanie na 5 sekund, wydech 5 sekund i zatrzymanie znowu na 5 sekund. I takie kółka robimy. Znowu wdech 5 sekund, zatrzymanie 5 sekund, wydech 5 sekund i zatrzymanie na 5 sekund. I wystarczy zrobić kilka takich okrążeń i naprawdę bardzo ciało się uspokaja i oddech się reguluje. Jest naprawdę bardzo fajny sposób przy takich nagłych stresach. Co jeszcze? No generalnie moje sposoby radzenia ze stresem są raczej z tych zdrowych. Ale troszeczkę denerwuje mnie to, że nie mam dostępu do wszystkich. Czyli jakby ja umiem spędzać czas z ludźmi, umiem obgadać temat, umiem usiąść i poważnie porozmawiać też. Umiem w aktywność fizyczną, ale nie umiem sama ze sobą. I to mnie troszeczkę ostatnio tak ruszyło, że jak jest jakiś problem i jakby nie chodzi o problem. Może inaczej, że jak coś się dzieje w moim życiu, to chciałabym też to umieć całkowicie sama zaopiekować. Nie mówię, że zawsze, ale żeby mieć to w swoich zasobach. I czasami móc z tego skorzystać. Hello, hello. Dzisiaj spędzam dzień sama ze sobą. Wstałam sobie po 8:00, ogarnęłam się, jest 9:00 i mam 3 punkty do odhaczenia. Nie no, śmieję się, że do odhaczenia, ale które chciałabym zrobić. Czyli chcę iść na samo śniadanie. Drugi chcę odwiedzić <clears throat> nową polecajkę lumpeksową. Rossmanna, potrzebuję peeling do ust, bo ostatnio przez tą temperaturę moje usta wyglądają tragicznie. No i siłka. Torba na siłkę, torebka. Oby się tylko nie rozpadało, to pójdziemy sobie na jakiś spacer może. Śnieg się topi, deszcz pada. <laughs> Mam was za kierownicą, tylko nie widzę, ile jadę. Pada.
Dobra, muszę wam powiedzieć, że śniadania w pojedynkę to scam. <laughs> Straciłam tutaj tyle czasu, chyba pół godziny czekałam na śniadanko i w taki dzień jak dzisiaj byłam tymczasem trochę zawiedzona. No, śniadanko było pyszne, wiadomo, ale jednak ten czas oczekiwania i to, ile czasu mi to zajęło w ciągu tego mojego poranka, to trochę too much. Jednak śniadania na mieście z ludźmi, a będę próbować to zrobić w innej formie, na zasadzie może ciacho i kawa samemu. No, ale śniadania to scam. Chyba że wiecie, bierzecie rogalika w rękę, kawę na wynos i wychodzicie. Ja sobie wzięłam kawkę na wynos, tylko z tego, jak potem pół godziny czekałam na posiłek. Więc zjadłam go trochę i też go wzięłam na wynos. Teraz ruszamy dalej. Dobra, zmieniamy torbę i lecimy na siłkę. No i jakie piękne słońce wyszło.
Witajcie, witajcie w kolejnym dniu. Ja dzisiaj, o, może zaczniemy jedzeniem. <laughs> Tak będzie mi najłatwiej. Czasami jak na kilka dni odłożę kamerę, to ciężko mi potem wejść tam w ten tryb nagrywania i gadania. No cóż, więc zacznijmy od jedzenia. Jedzenie jest bardzo łatwe. Dzisiaj resztki z lodówki, czyli kalafior, którego już trzeba zjeść. Pokropiłam oliwą, papryka, czosnek i wsadzam do piekarnika i zaraz coś do tego wymyślę. Ale też zaczęłam do Was gadać, bo byłam dzisiaj pierwszy raz w pewnym miejscu i to miejsce to był optyk. No, więc dzisiaj w wieku 28 lat pierwszy raz w życiu byłam u optyka i badałam wzrok. Mój wzrok był zawsze naprawdę zajebisty. Jakby ja widziałam z daleka bardzo wiele, ja mogłam przeczytać bardzo wiele i powiem Wam szczerze, że nie byłam u optyka, bo zauważyłam, że pogorszył mi się wzrok, skłoniło mnie do tego coś innego i dobrze wyszło, bo okazało się, że w wieku 28 lat, że mam astygmatyzm, którego ja w ogóle nie zauważałam. Jest tam jakaś minimalna wada 0,25, no ale generalnie ten astygmatyzm jest tutaj takim problemem, który jest głównym problemem u mnie. A zauważyłam to po tym, że zaczęła mi się robić lwia zmarszczka. I ja już po prostu jestem trochę wyczulona na tym punkcie, bo zawsze na wszystkich szkoleniach, ojej, na wszystkich szkoleniach jakby branżowych u mnie zawsze dużo się o tym mówiło, żeby zwracać uwagę na to, czy nie pojawia się ta lwia zmarszczka. No i że często pokazuje ona po prostu jakiś problem. Często jest to właśnie pogorszenie wady wzroku lub powstanie tej wady. Czyli jeżeli ktoś ma za słabe okulary, to często mruży i przez to ta zmarszczka się robi. Ja właśnie zauważyłam u siebie to marszczenie i bardzo mnie ono denerwowało. I ostatnio już oduczyłam się tego nawyku mrużenia oczu, ale miałam takie wrażenie, że momentami jakby mi się rozmazuje obraz. Nie miałam czegoś takiego, że nie dowidzę, tylko że mam takie momenty, że on się rozmazuje. I głównie jest to prawe oko. I co jest najlepsze, To jest cały czas ta sama kmina, nie? Że wow, w ogóle teraz jeszcze doszła do mnie kolejna sprawa, czyli ta zmarszczka z tej strony. Bo ja cały czas marszczę to oko, cały czas je unoszę i to prawe jest gorsze o wiele niż lewe. No i tak, bóle głowy mam przeważnie z prawej strony. Tu mam zmarszczkę, tu mam większe napięcie. Ta lwia zmarszczka, ona też była bardziej widoczna z tej strony. Ja wam tutaj wrzucę fotki, jak ona mi się tworzyła. No ale generalnie samo to mrużenie oczu, samo powstanie tej lwiej zmarszczki, no często nam mówi właśnie albo o pogorszeniu wzroku, co tam jeszcze inne, wiadomo, jakieś napięciowe sprawy. No ale ja stwierdziłam, nie widzę u siebie tego pogorszenia wzroku, ale pójdę i się zbadam. No i dobrze zrobiłam. No i bardzo się cieszę, że się zmotywowałam i że poszłam do tego optyka. W ogóle są takie piękne oprawki, a one tyle kosztują. Jakby, wiecie, to nigdy nie był mój wydatek, <laughs> rzeczy, na które ja wydaję pieniądze. No ale trzeba będzie się na tym skupić. Jeszcze akurat trafiłam na Black Friday, także jest tam jakaś zniżka i na soczewki, i na soczewki, na oprawki. Także jeszcze nie jest tak źle. No ale no mega ciekawe, w ogóle całe to badanie. Nie pamiętam, kiedy miałam badany wzrok, no chyba jak miałam jakieś, nie wiem, no z 18 lat albo coś takiego, no naprawdę bardzo długo nie miałam badanego wzroku. No i w sumie dobrze, że się tak stało, bo te okulary, które sobie wybiorę, bo właśnie byłam, już mierzyłam u tego optyka, ale stwierdziłam, nie podejmuj pochopnie decyzji, to są twoje pierwsze okulary, więc zrobiłam sobie kilka zdjęć, też wam wrzucę. Możecie napisać w komentarzu, które wam się najbardziej podobają. No i ja już mam swojego faworyta, nie ukrywam. No i zamierzam wziąć Cezarego, pojechać jeszcze raz, żeby też mi tak doradził na żywo, co i jak. No, także ciekawie. Powiem wam szczerze, że to, że mam jakąś właśnie wadę, to tak no, zaczynałam podejrzewać, bo faktycznie ta prawa strona, chociaż nie zauważyłam, że mi się pogorszył wzrok, ale że po prostu mam tutaj takie duże napięcie z tej prawej strony. I wokół szczęki, i wokół szyi, i właśnie no ta zmarszczka tak samo tutaj z tej prawej strony, ona nie chce puścić. Więc ciekawe, czy jak zacznę używać okulary, to czy ona też troszeczkę zejdzie. No wow. Wow. Nie miałam tego w swoim bingo na 2025, dobra? No a teraz już obowiązki, obowiązki, obowiązki. Nie no, śmieję się. Spakuję zmywarkę, coś zjem i tyle obowiązków. Tutaj czasami wkładam aparat, więc potem wszystkie suple muszę z powrotem na półeczkę.
No a generalnie wchodzimy też w sezon świąteczny. I no mam trochę rzeczy. Ale ciekawe, może jeszcze nie w tym odcinku, tylko w kolejnym już wleci vlog trochę świąteczny. No zobaczę, zobaczę. Ale już zaczynam, wiecie, wsadzać kubki do zmywarki, już zaczynam wyciągać. Przede wszystkim dzisiaj wywaliłam wszystkie dynie, bo były bio, więc pozbyłam się dyni. No więc chyba pora wyciągnąć te rzeczy świąteczne. No. Też często w zimie, jak zostaje mi trochę żurawiny, której nie wykorzystam do herbaty i jakaś pomarańcza, to robię sobie z tego kostki lodu. I one są takie, wiecie, estetyk. Wrzucam sobie po prostu. Zresztą pokażę wam. Pokroję sobie pomarańczę, tu umieszczę, potem zaleję wodą. No i tak to wygląda. I zalewam to wodą z filtra, bo wtedy te kostki są takie bardziej klarowne, nie są mętne, bo woda z kranu robi to, że one są takie mętne. No idealnie byłoby tu jeszcze dodać rozmaryn. Takie listki rozmarynu, no ale nie mam. Więc zalewam i wrzucam do zamrażarki. Witam się z wami w piątkowy wieczór. Ten piątkowy wieczór był dla mnie pod znakiem... Nie, nie pod znakiem. Ten piątkowy wieczór spędzam na pielęgnacji, małym treningu i ogarnianiu siebie. No i właśnie chciałam sobie przetestować tą maseczkę z Biodance, co mam na sobie. Tutaj wrzucę wam screena. I ponoć po kilku godzinach ta maseczka traci kolor, bo te wszystkie składniki aktywne się wchłaniają. Oj, chyba mi za bardzo na brwi zjechało. No jestem mega ciekawa, ale dużo osób poleca. Także test. A na ustach mam maskę z Komunikatywnie w kolaboracji z Inglotem.